Incydent w Lincoln Hall Ridge. 25 maja 2006 roku Lincoln Hall przygotowywał się do próby zdobycia Mount Everestu. Hall był 50-letnim australijskim alpinistą z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem wspinaczkowym. Już dwa razy próbował zdobyć Everest, ale bez skutku. Tym razem warunki sprzyjały, gdy dołączył do drużyny podejmującej ostatni atak z obozu czwartego na wysokości 26 tysięcy stóp. Wspinaczka przebiegła bez problemów. Hall dotarł na szczyt na wysokości 29 029 stóp, spełniając swoje marzenie. Spędził krótką chwilę na świętowaniu, zanim rozpoczął niebezpieczne zejście. Większość zgonów ma miejsce podczas zejścia, gdy wyczerpanie i niedobór tlenu dają się we znaki. Gdy Hall schodził poniżej Hillary Step, coś poszło nie tak. Ekstremalna wysokość zaczęła wpływać na jego mózg. Obrzęk mózgu, czyli stan, w którym płyn gromadzi się w mózgu, zaczął się gwałtownie rozwijać. Hall stał się zdezorientowany i zagubiony. Jego ruchy stały się chaotyczne i nieskoordynowane. Na wysokości blisko 28 tysięcy stóp Hall upadł. Jego partnerzy wspinaczkowi natychmiast rozpoznali powagę jego stanu. Na tej wysokości mózg otrzymuje mniej niż 1/3 potrzebnego mu tlenu. Odpowiedzi Halla stawały się coraz bardziej niespójne. Jego oczy przewracały się do tyłu, a oddech stał się płytki i nieregularny. Zespół desperacko próbował pomóc mu kontynuować zejście, ale Hall nie był już w stanie chodzić. Upadał wielokrotnie, nie mogąc kontrolować swoich ruchów. Jego mowa stała się bezsensowna. Przewodnicy sprawdzili jego puls i oddech. Oba były ledwo wyczuwalne w rozrzedzonym powietrzu i ekstremalnym zimnie. Pod koniec popołudnia Hall przestał całkowicie reagować. Zespół wielokrotnie sprawdzał oznaki życia. Nie znaleźli pulsu, oddechu ani reakcji na bodźce. Na wysokości 8700 metrów, w strefie śmierci, podjęli bolesną decyzję, której najbardziej obawiają się wspinacze. Lincoln Hall został uznany za zmarłego. Zespół stanął przed niemożliwym wyborem. Próba zniesienia ciała Halla prawdopodobnie zabiłaby innych członków zespołu. Pogoda gwałtownie się pogarszała. Byli już niebezpiecznie spóźnieni podczas zejścia. Niechętnie zostawili ciało Halla na wąskiej grani i ruszyli w dół, by ratować własne życie. Tej nocy ciało Halla pozostało samotnie na wysokości 8700 metrów. Temperatury spadły do minus 40 stopni Fahrenheita. Wiatr przekraczał 60 mil na godzinę. Żaden człowiek nie powinien przeżyć takiej ekspozycji na tej wysokości. Strefa śmierci zasłużyła na swoją nazwę, bo ciało ludzkie umiera bez dodatkowego tlenu. Następnego ranka, 26 maja, inny zespół wspinaczy próbował zdobyć szczyt. Gdy wspinali się obok tej samej grani, na której pozostawiono Halla, zobaczyli coś niemożliwego. Postać siedziała po turecku w śniegu, całkowicie żywa. Lincoln Hall był przytomny, rozmawiał i poruszał się. Kiedy wspinacze podeszli bliżej, Hall spojrzał w górę i powiedział: „Wyobrażam sobie, że jesteście zaskoczeni, widząc mnie tutaj”. Jego słowa były zdezorientowane i nieskładne, ale bez wątpienia był żywy. Hall spędził całą noc wystawiony na działanie warunków w strefie śmierci i przeżył. To odkrycie wywołało awaryjną akcję ratunkową. Sprowadzenie żywej osoby z wysokości 8700 metrów wymagało koordynacji między wieloma zespołami wspinaczkowymi. Hall był ledwo przytomny i nie mógł chodzić o własnych siłach.
Każdy krok w dół góry był walką z czasem i wysokością. Po 12 godzinach niebezpiecznej akcji ratunkowej Hall został ewakuowany do obozu bazowego. Przeżył coś, co powinno skończyć się śmiercią. Lekarze wyjaśnili, że ekstremalne zimno mogło zachować funkcję jego mózgu, jak przy hipotermii podczas zabiegów medycznych. Hall całkowicie wyzdrowiał i wrócił do domu, do Australii. Incydent przetrwania Becka Weathersa w strefie śmierci. 10 maja 1996 roku Beck Weathers rozpoczął swój ostatni atak szczytowy na Mount Everest. Weathers był 49-letnim patologiem z Teksasu, który pasjonował się wspinaczką. Dołączył do wyprawy Roba Halla, jednej z kilku drużyn próbujących zdobyć szczyt podczas wąskiego okna pogodowego. Weathers kilka lat wcześniej przeszedł zabieg keratotomii radialnej, aby poprawić wzrok. Na ekstremalnej wysokości ta operacja spowodowała nieoczekiwane komplikacje. W miarę jak wspinał się wyżej, jego wzrok zaczął gwałtownie się pogarszać. Obniżone ciśnienie atmosferyczne wpłynęło na jego chirurgicznie zmienione rogówki. Kiedy zespół dotarł do balkonu na wysokości 27 500 stóp, Weathers ledwo widział. Rob Hall, doświadczony lider wyprawy, podjął kluczową decyzję. Powiedział Weathersowi, żeby poczekał na balkonie, podczas gdy reszta kontynuowała wejście na szczyt. Hall obiecał, że zabierze Weathersa podczas zejścia. Godziny mijały, gdy Weathers czekał samotnie na wąskiej półce. Pogoda zaczęła się gwałtownie zmieniać. To, co było pogodnym porankiem, stało się groźne, gdy chmury gromadziły się wokół góry. Prąd strumieniowy, zwykle powyżej szczytu Everestu, zaczął opadać w stronę wierzchołka. Po południu potężny system burzowy objął górne partie góry. Wiatr przekraczał 80 mil na godzinę. Śnieg padał poziomo w oślepiających płatach. Temperatura spadła do minus 40 stopni Fahrenheita. Wielu członków zespołów wspinaczkowych zgubiło się w całkowitej bieli. Weathers, czekający na balkonie, znalazł się w środku burzy. Jego wzrok był już całkowicie utracony. Zimno przenikało przez kolejne warstwy ubrań i zaczęła się rozwijać hipotermia. Kiedy inni wspinacze w końcu go odnaleźli po kilku godzinach, był nieprzytomny i nie reagował. Zespół ratunkowy sprawdził funkcje życiowe Weathersa. Jego puls był ledwo wyczuwalny. Jego oddech był tak płytki, że niemal niemożliwy do wykrycia. Temperatura jego ciała spadła do niebezpiecznego poziomu. W wyjącym wichrze, przy ograniczonej widoczności i sprzęcie, zespół podjął druzgocącą decyzję. Beck Weathers został uznany za zmarłego. Nie mogąc zabrać jego ciała w warunkach burzy, zespół oznaczył jego położenie i kontynuował zejście. Weathers został pozostawiony sam na balkonie, podczas gdy wokół niego szalała zamieć. Spędził całą noc wystawiony na działanie burzy na wysokości 27 500 stóp. Następnego ranka inna grupa wspinaczy znalazła Weathersa w tym samym miejscu. Wyglądał na całkowicie zamarzniętego. Jego twarz była pokryta lodem, jego dłonie były czarne od ciężkich odmrożeń. Po raz kolejny został uznany za zmarłego i pozostawiony. Ale Beck Weathers nie był martwy. Głęboko pogrążony w hipotermicznej śpiączce, jego ciało wyłączyło wszystkie nieistotne funkcje.
Jego metabolizm zwolnił do ledwo wykrywalnego poziomu. W jakiś sposób pozostała w nim iskra świadomości. Godziny później Weathers nagle otworzył oczy. Był sam, ślepy i otoczony lodem oraz śniegiem. Jego dłonie były całkowicie zamarznięte i bezużyteczne. Jego twarz była poważnie odmrożona, ale umysł miał na tyle jasny, by zrozumieć swoją sytuację. Został porzucony na Evereście i ratunek nie nadchodził. Weathers podjął niezwykłą decyzję. Choć nie widział i ledwo się poruszał, postanowił spróbować dotrzeć do czwartego obozu o własnych siłach. Korzystając z wewnętrznego systemu nawigacji, którego nie umiał wyjaśnić, Weathers zaczął przedzierać się przez śnieg. Przez wiele godzin błąkał się po przełęczy południowej, wpadając do szczelin i przewracając się na lodzie. Zamarznięte dłonie nie mogły nic chwycić. Odmrożone stopy ledwo utrzymywały ciężar, ale mimo to wciąż szedł naprzód, mając nadzieję, że zmierza w stronę bezpieczeństwa. Gdy zbliżał się wieczór, Weathers dostrzegł w oddali słabe światło. To był obóz czwarty. Wpadł do obozu jak zjawa, szokując swoich towarzyszy, którzy myśleli, że nie żyje. Jego twarz była czarna od odmrożeń, jego dłonie były zamarznięte nie do poznania, ale Beck Weathers wrócił z martwych. Incydent z zawaleniem seraka z udziałem Apa Sherpy. 18 kwietnia 2012 roku Apa Sherpa rozpoczął zejście przez lodospad Khumbu na Mount Everest. Apa był legendarnym wspinaczem Sherpą, który zdobył Everest 21 razy, więcej niż ktokolwiek w historii w tamtym czasie. Prowadził komercyjną wyprawę przez najniebezpieczniejszy odcinek standardowej trasy. Lodospad Khumbu to nieustannie poruszający się lodowiec, który przesuwa się w dół góry prawie o 4 stopy dziennie. Ogromne bloki lodu zwane serakami wznoszą się nad głowami niczym niestabilne drapacze chmur. Te formacje mogą się zawalić bez ostrzeżenia, miażdżąc wszystko, co znajduje się poniżej. Większość wspinaczy pokonuje lodospad we wczesnych godzinach porannych, gdy lód jest najbardziej stabilny. O 5:30 rano Apa poprowadził swoją czteroosobową drużynę przez labirynt szczelin i wież lodowych. Poruszali się szybko, ale ostrożnie, wiedząc, że każda minuta spędzona w lodospadzie zwiększa ich niebezpieczeństwo. Stałe liny i aluminiowe drabiny wyznaczały trasę, ale ścieżka zmieniała się codziennie, gdy lodowiec się przesuwał. Trzech klientów szło tuż za Apą, gdy przemierzali przestrzeń między dwoma ogromnymi serakami. Te lodowe formacje wznosiły się ponad 100 stóp nad nimi, pochylone pod niebezpiecznym kątem. Poranek był pogodny i zimny, z idealnymi warunkami do przejścia. Dla doświadczonego wspinacza wszystko wydawało się rutynowe. Zespół zbliżył się do wąskiego przejścia między dwoma lodowymi blokami wielkości domu. Apa przechodził przez ten sam odcinek dziesiątki razy na przestrzeni lat. Poruszał się pewnie do przodu, sprawdzając każdy krok na nierównej powierzchni lodu. Jego trzech klientów zachowywało odpowiedni odstęp za nim, podążając dokładnie jego śladem. Bez żadnego ostrzeżenia przez lodospad przetoczył się grzmiący trzask. Dźwięk był ogłuszający, jakby grzmot rozległ się tuż nad głową. Apa spojrzał w górę i zobaczył, jak ogromny serak nad nimi zaczyna pękać. Na całej powierzchni lodowej wieży pojawiła się pionowa szczelina. Serak się zawalał.
Tony lodu zaczęły odrywać się od głównej formacji. Bryły wielkości samochodów zaczęły spadać w dół. Cała konstrukcja rozpadała się w kaskadzie zniszczenia. W wąskim przejściu nie było dokąd uciec. Dziesięciolecia doświadczenia Apy zadziałały natychmiast. Bez namysłu rzucił się do przodu z całych sił. Jego ciało uderzyło o powierzchnię lodu i prześlizgnęło się kilka stóp dalej od miejsca, w którym stał. Ten ruch był czysto instynktowny, napędzany niezliczonymi godzinami spędzonymi w górach. Zanim jego trzej klienci nie mieli czasu na reakcję, zawalający się serak uwolnił ogromny blok lodu ważący kilka ton. Blok spadł dokładnie na ścieżkę, którą zespół szedł zaledwie kilka sekund wcześniej. Uderzenie było potężne, wysyłając fale uderzeniowe przez cały lodowiec. Ogromny blok lodu roztrzaskał się dokładnie tam, gdzie chwilę wcześniej stał Apa. Minął go o mniej niż metr. Blok był tak duży, że zabiłby go natychmiast, miażdżąc jego ciało nie do poznania. Ale błyskawiczny skok Apem przeniósł wystarczająco daleko do przodu, by uniknąć śmierci. Jego trzej klienci nie mieli tyle szczęścia. Spadający lód uderzył ich bezpośrednio, zabijając całą trójkę na miejscu. Ich ciała zostały pogrzebane pod tonami lodowych szczątków. Apa nie mógł nic zrobić, by im pomóc. Zawalenie się lodu trwało mniej niż 5 sekund, od pierwszego trzasku do ostatecznego uderzenia. Apa leżał na lodzie, oszołomiony tym, co właśnie się wydarzyło. Kilka stóp za nim jego klienci już nie żyli. Gdyby był kilka stóp dalej, podzieliłby ich los. Różnica między życiem a śmiercią została zmierzona w calach i milisekundach. Zawalisko seraka, które powinno zabić wszystkich, oszczędziło tylko jego. Ekipy ratunkowe przybyły w ciągu kilku godzin, by wydobyć ciała. Lodospad Khumbu pochłonął kolejne 3 ofiary, powiększając liczbę tych, którzy zginęli w tym zmiennym labiryncie lodu. Ale Apa Sherpa przetrwał niemożliwą sytuację dzięki czystemu instynktowi i niesamowitemu szczęściu. Incydent odrodzenia Makalu Gau na Przełęczy Południowej. 10 maja 1996 roku Makalu Gau schodził ze szczytu Mount Everestu, gdy uderzyła najtragiczniejsza burza w historii tej góry. Gau był liderem tajwańskiej wyprawy i doświadczonym wspinaczem wysokogórskim. Tego samego dnia z powodzeniem zdobył szczyt, ale teraz czekało go koszmarne zejście. Ten sam system burzowy, który uwięził Becka Weathersa, szybko narastał wokół górnych partii góry. Wiatr przekraczał 130 km na godzinę, a widoczność spadła do zera. Wiele zespołów wspinaczkowych zostało rozdzielonych i zagubiło się w warunkach całkowitej bieli. Strefa śmierci powyżej 8000 metrów zamieniła się w zamarznięty labirynt chaosu. Gau oddzielił się od swojego zespołu podczas zejścia. W oślepiającym śniegu i huraganowym wietrze zgubił drogę powrotną do obozu czwartego. Burza była tak intensywna, że wspinacze nie widzieli nawet własnych stóp. Gau błąkał się po South Col, płaskim, smaganym wiatrem płaskowyżu na wysokości 8000 metrów, szukając swojego obozu. Wraz z upływem godzin zaczęła się rozwijać hipotermia. Temperatura ciała Gau nieustannie spadała w brutalnym zimnie. Jego ruchy stały się powolne i nieskoordynowane. W końcu upadł w śniegu, niezdolny do dalszej wędrówki.
Burza szalała wokół niego, gdy leżał nieprzytomny na odsłoniętym płaskowyżu. Następnego ranka, 11 maja, zespół ratunkowy znalazł Gao leżącego nieruchomo w śniegu. Był wystawiony na działanie burzy przez ponad 12 godzin. Jego ciało było całkowicie zamarznięte, pokryte lodem i śniegiem. Ratownicy sprawdzili oznaki życia i nie znaleźli żadnych. Brak pulsu, brak oddechu, brak reakcji na bodźce. Gao wydawał się martwy. Jego skóra była szara i woskowata, co jest typowe dla ciężkiej hipotermii. Temperatura jego ciała spadła tak nisko, że ledwo dało się ją zmierzyć. W ekstremalnych warunkach strefy śmierci zespół ratunkowy uznał go za zmarłego i szykował się do pozostawienia ciała. Jednak jeden z Himalaistów odmówił poddania się. Pomimo oczywistych oznak śmierci, zespół postanowił podjąć próbę reanimacji. Na 26 tysiącach stóp, z małym tlenem i sprzętem, reanimowali Gao na lodzie. Wysiłek był beznadziejny, ale nie przestawali. Inny zespół wspinaczy zrezygnował z próby zdobycia szczytu, by pomóc w akcji ratunkowej. Ci wspinacze dołączyli do reanimacji, na zmianę wykonując uciski klatki piersiowej i sztuczne oddychanie. Praca była wyczerpująca na tej wysokości, gdzie każdy oddech zawierał mniej niż 1/3 tlenu dostępnego na poziomie morza. Przez prawie godzinę zespoły pracowały nad nieruchomym ciałem Gao. Nieustannie prowadzili resuscytację, próbując przywrócić bicie serca i oddech. Ich zapasy tlenu niebezpiecznie się kończyły. Kilku ratowników zaczęło wykazywać objawy choroby wysokościowej przez długi wysiłek. Wtedy, wbrew wszelkim oczekiwaniom, jeden z ratowników wyczuł słaby puls. Był ledwo wyczuwalny, ale nie do pomylenia. Serce Gao znów zaczęło bić. Zespoły podwoiły wysiłki, kontynuując resuscytację i rozpoczynając ogrzewanie jego zmarzniętego ciała. Powoli oddech Gao powrócił. Jego puls stawał się coraz silniejszy. Po kolejnej godzinie intensywnej opieki otworzył oczy. Był zdezorientowany i zagubiony, ale żył. Reanimacja powiodła się wbrew wszelkim medycznym prognozom na takiej wysokości. Zespoły ratunkowe natychmiast rozpoczęły ewakuację Gao do niższych obozów. Zejście było niebezpieczne, wymagało przenoszenia i postojów. Gao tracił i odzyskiwał przytomność, ale jego parametry życiowe były stabilne. Każde kolejne 1000 stóp zejścia zwiększało jego szanse na przeżycie. Po 18 godzinach akcji ratunkowej Gao dotarł żywy do obozu bazowego. Był martwy ponad godzinę, zanim został przywrócony do życia na wysokości 26 tysięcy stóp. Lekarze stwierdzili, że ekstremalne zimno zachowało funkcję mózgu, umożliwiając reanimację. Makalu Gao powrócił z martwych na Mount Everest.